Dochodzą do mnie jakieś tam słuchy, niesłuchy. Dostałam generalnie przed chwilą screeny, że znowu jest jakiś profil, kurwa. Nie powiem gdzie, nie powiem jak. Że właśnie, że jest nagonka na mnie, że chcą mi zabrać kids i ogólnie typ, który to prowadzi, i to powiem szczerze, ja mu się chyba spodobałam i on się teraz, kurwa, na mnie mści, kurwa. Naprawdę, chciałabym zacząć tak weekend na spokojnie, ale się nie da, więc ja wypowiem się raz. Czekasz cały czas na pozew, no bo nie chciałam z tobą wyjść na kawę, nie chciałam się z tobą spotkać w Poznaniu, w którym ponoć studiowałeś, bo nie wiem, bo jesteś tak zakłamanym człowiekiem, że dla mnie to jest hit. Więc chcesz się po prostu bardzo usilnie ze mną spotkać na sali sądowej. E, więc e, możliwe, że ci się to uda. Ja też szukam, kochani, teraz pana mecenasa, e, żeby po prostu doprowadził e, tego człowieka do porządku. Jeżeli kogoś znacie, to napiszcie mi, bo to już troszeczkę przychodzi za daleko. O, zobaczcie Kitsi. Kitsi sobie siedzi na drapaczku i sobie właśnie chilluje. I z Kitsi jest wszystko w porządku. Naprawdę przestańcie, przestańcie cały czas atakować mnie, mój dom, moją rodzinę, bo no nie zabierzecie mi Kitsi, bo Kitsi ma naprawdę super warunki. Ale to nie o to teraz chodzi. Skoro ty masz e, możliwość rozmawiania cały czas e, na, jak to się nazywa, na mój temat, no to ja się wypowiem na twój temat. Słuchajcie, geneza tego wszystkiego jest taka, że ja kiedyś, em, znaczy w ogóle ja postanowiłam bardzo zmienić swoje życie i, i to zrobiłam. No i chyba panu Maciejowi G, bo dobrze wiesz, że wiem, jak się nazywasz, wiem, gdzie chodziłeś do gimnazjum, mam twoje zdjęcia, sam, sam mi też potwierdziłeś, czym się zajmuje twój ojciec, więc e, geneza tego jest taka, że ja z panem Maciejem kiedyś bardzo dużo rozmawiałam przez telefon. Wieczorami i w ogóle. I pan Maciej zaproponował mi kawę i jakoś tak kontakt się w sumie urwał, no bo ja, wiecie, ja nie latam za chłopami i <laughs> nigdy nie będę latać. No i od pewnego czasu właśnie jak mi wróciły zasięgi, wiecie, ja e, bardzo, bardzo idę w stronę właśnie tych social mediów i nie mam zamiaru stopować, no to on się uruchomił po prostu, po prostu się uruchomił. Znaczy generalnie nie chcę mi się o tym gadać, bo ja to w ogóle nie traktuję tego wszystkiego, co on pisze, nie traktuję na poważnie, dlatego że on sam mi mówił, że jego jarają takie dziewczyny, sam mi to mówiłeś, że jarają ci takie dziewczyny, że ten temat cię jara i w ogóle. Ja pamiętam nasze rozmowy, mimo tego, że w Częstochowie było bardzo ze, ze mną źle i też rozmawialiśmy w takim czasie bardzo ciężkim dla mnie i ty też bardzo chciałeś mi okazać wsparcie, chciałeś się ze mną zobaczyć, ale wiem, że cię jarają takie dziewczyny, wiem, że jara ci ten temat, miałeś sobie zrobić przerwę od internetu i też mi tak mówiłeś, a po prostu no widzę, że znowu są po prostu akcje, więc no idziesz w lewo, nie w prawo, słońce, i na twoją prośbę dobrze, dostaniesz pozew.
Nie, nie sądziłam, że będę musiała takie rzeczy mówić, ale tak, słuchajcie, było. Rozmawialiśmy przez telefon, jara, jarają cię te tematy i w ogóle, że to dla ciebie bardzo ciekawe. Mm, już od ciekawości się zaczyna. E, ale słuchaj, ja wiem, jakie jest męskie ego, jak chcesz, to ja mogę z tobą e, porozmawiać jeszcze raz. Tylko przestań wypisywać na mnie głupoty, kurwa, no bo to już jest śmieszne, nie? Mścisz się tylko i wyłącznie dlatego, że nie chciałam, nie wiem, nie utrzymywałam z tobą kontaktu, nie rozmawiałam, nie wiesz, o co chodzi. No ty wiesz, nie będę gadała, więc beka.